Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję Wam taki oto ciekawy uchwyt do telefonu do John Deere'a. Jest to uchwyt marki Gadgetme. Jest to uchwyt, który jest zintegrowany z wyświetlaczem John Deere'a. Tutaj z boku będzie przymocowany. Jest dostępny też dla innych ciągników, dla Fendta, dla Claasa, dla Case'a. No i właśnie dla John Deere'a. Nie wiem, czy jeszcze dla innych ciągników też, ale z tego, co tam widziałem na ich stronie, to dla tych ciągników jest dostępny. No muszę przyznać, że tani nie jest. Tani nie jest ten uchwyt, ale biorąc pod uwagę fakt, że ma bezprzewodowe ładowanie, czyli odkładamy telefon, telefon się bezprzewodowo ładuje, nie musimy gdzieś tam kabelka podpinać. No i ma też automatyczne zatrzaskiwanie yy, elektryczne, czyli są takie silniczki, które automatycznie nam same zatrzaskują ten telefon w, w tym uchwycie. Także dzisiaj taki krótki filmik z montażu tylko. Postanowiłem, że dla was coś nagram właśnie. Yy, no i dobra, tak to wygląda. Tu jest jedno pudełko z uchwytem. A tu są jeszcze dwa pudełka z uchwytami do wyświetlacza. Coś takiego i coś takiego. Jak to zamontuję, to telefon będzie trochę wyżej, a w tym drugim będzie bardziej z boku, równolegle z wyświetlaczem. No, no jest taki uchwycik metalowy, także też bardzo solidne. Tak jak mówię, no nie jest tani ten uchwyt, ale no jest to wszystko solidnie wykonane. Uchwyt jest produkowany w Niemczech, ma też właśnie bezprzewodowe ładowanie, nie muszę tego kabelka ciągle podpinać. Tylko raz sobie podepnę kabelek do podłokietnika, do gniazda w podłokietniku, ale to za chwilę. Dobra, czyli to montuję sobie w ten sposób. Kabelek U S B C, który się wpina nie do telefonu, tylko się wpina go do tego uchwytu. Uchwyt dostałem z firmy Gadgetme, chciałem go zamówić sobie, ale tu mi wysłali, żebym mógł wam zaprezentować na filmie. Mogę wam przynajmniej pokazać coś fajnego, bo myślę, że uchwyt naprawdę jest godny polecenia. Wygląda naprawdę solidnie. No z opinii rolników po prostu ludzie go polecają. Nie zamówiłbym go w ciemno. Obserwuję różne e, niemieckie profile rolnicze na Instagramie, no i widzę, że dużo jest tych uchwytów. Bardzo popularne się zrobiły. Mam jeden uchwyt Samsunga w drugim ciągniku, ale taki bez indukcyjnego ładowania. On jest cały plastikowy i tak w sumie nie jestem z niego jakoś super zadowolony. I myślę, że do sześć dziewięć trzydzieści sobie kupię drugie coś takiego, tylko że po prostu przymocuję go na przystawkę do szyby. Są też gumowe tutaj takie pady, żeby telefon się nie ślizgał, żeby ładnie się telefon zatrzasnął. Tu jest folijka, którą można zdjąć. I ważna informacja na folijce, żeby nie dotykać na siłę tych dwóch klamerek palcami, bo w środku jest zamontowany silniczek, tu w tym miejscu prawdopodobnie. Podłączamy go po prostu pod port ładowania w ciągniku i on automatycznie się zatrzaskuje po nałożeniu telefonu. I jak naciśniemy tutaj ten dotykowy przycisk, to automatycznie się uchwyt zatrzaskuje. Zaraz to zademonstruję, najpierw zamontuję sobie ten uchwyt do wyświetlacza. Jest przystawka też w zestawie, nie wiedziałem, że będzie przystawka. Czyli do sześć dziewięć trzydzieści sobie go mogę też spokojnie przełożyć na tą przystawkę. I mam jeszcze jeden uchwyt, o, też bardzo fajnie, klamerka.
którą możemy w nawiew w samochodzie włożyć na przykład. Wiem, że do Fendta jest też montowane przy wyświetlaczu yy, albo przy podłokietniku, są chyba dwie opcje, bo patrzyłem sobie tam właśnie na ich stronie. Przy Claasie jest przy wyświetlaczu i przy Case'ie jest też przy wyświetlaczu. A tu jest taki uchwyt. I on będzie po prostu bardziej yy, w ten sposób tutaj zmocowany i telefon będzie po prostu wyżej. Tu ogólnie wyświetlacz z tyłu jest przymocowany na czterech śrubkach i te cztery śrubki trzeba po prostu zdemontować, odkręcić. Dobra, i teraz ten uchwyt trzeba włożyć pomiędzy wyświetlacz a, a uchwyt od podłokietnika. Tak to wygląda. Nie wiem, czy widać, to są takie zatrzaski i on musi w nie po prostu trafić. I to ładnie sobie przylega z tyłu tutaj. Także jak najbardziej mi się to właśnie podoba, że wszystko jest zaprojektowane tak jakby było fabrycznie. No dobra, wspornik jest przykręcony. Tak to wygląda z tej strony. To sobie razem jeździ z, z wyświetlaczem, z podłokietnikiem. Także jak najbardziej fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa. To trzeba pewnie poluzować. O, wskoczyło. Dobra. Teraz tak, ładowarka U S B, którą trzeba przymocować do kabelka od uchwytu telefonu, żeby telefon się mógł bezprzewodowo ładować i żeby działało zatrzaskiwane te klamerki, które automatycznie się zatrzaskują na, na telefonie. Teraz ładowarkę mogę sobie spokojnie podłączyć śmiało do John Deere'a tutaj w podłokietnik. Tu jest takie wyjście na kabelek, żeby ten kabelek się po prostu y, tu ładnie y, no mieści się w tym po prostu i tu nic nie, nic nie haczy. No, ładowarka tutaj teraz weszła ładnie. I teraz mogę obracać sobie tym podłokietnikiem i on tu nigdzie nie haczy. On tu ma wystarczająco miejsca, żeby się smyknąć. To też bardzo właśnie fajnie. Dobra, i teraz kładę telefon i sam się, sam się zatrzasnął. I jest ładowany. Świeci się kontrolka od ładowania. I teraz, żeby go wyjąć, z, wyjąć telefon właśnie z tego uchwytu, tu naciskam i automatycznie się telefon otwiera. Kładę i się zatrzaskuje. Nie no, fajnie to działa. Bardzo szybko przede wszystkim. Się tak obawiałem, czy będzie to szybko działało, czy wolno, ale działa bardzo szybko, także na plus.
Fajnie, że jest ładowanie. Nie trzeba gdzieś tego kabelka do telefonu przypinać. Także dzisiaj taki krótki filmik z montażu uchwytu. Tak postanowiłem, że nagram taki filmik dla was. Myślę, że fajnie jest coś takiego czasami nagrać i polecić wam coś, coś ciekawego, jakieś ciekawe gadżety. Jeśli wam się filmik spodobał, to oczywiście zapraszam was do oceniania go łapką w górę oraz do zostawienia subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami. Już niedługo pojawi się też filmik z uprawy pod kukurydzę, takiej już przedsiewnej, broną aktywną. No. Także to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć.